Cześć kochani, tu Agnieszka. Tak, gigantyczne pudło i jeszcze worek. Słuchajcie, robimy dzisiaj mierzenie z H&M-a. Chodziłyśmy po sklepach, chodziłyśmy po sieciówkach, byłyśmy w H&M-ie, byłyśmy dwa razy albo trzy i nie dokończyłam przeglądu całej kolekcji, bo po prostu się potem rozchorowałam i przez cały miesiąc siedzieliśmy w domu, półtora miesiąca i tak dalej. Dużo by opowiadać, więc stwierdziłam, że zrobię takie mierzenie domowe, zamówię jakieś takie ciekawe, odjechane rzeczy. Zobaczymy, co tutaj będzie dzisiaj. I sobie pomierzymy po prostu w domowym zaciszu. Mam gigantyczne pudło, gigantyczne po prostu pudło i jeszcze cały worek, także trochę tego dzisiaj będzie. W sumie tu są takie też większe rzeczy, więc może dlatego tak objętościowo to wygląda. Tak, także dzisiaj bawimy się z H&M-em, a to, co mam na sobie, to jest też sweter z H&M-a, który widziałyście w haulu zakupowym. Nie wiem, czy ten film zobaczycie w sumie najpierw, czy haul, ale chyba haul. Wełniany sweter z H&M-a z premium, są jeszcze takie jasno-beżowe, świetne. Zajrzyjcie sobie na tamten film, możecie zobaczyć tam po prostu, jak on wygląda w całości. A dzisiaj zajmiemy się tymi gagatkami, które się tutaj ukrywają w worze i w pudłach. Także jeżeli jesteście ciekawe, co tutaj będzie, a są takie rzeczy, które wydają mi się trochę crazy. Jeżeli jesteście ciekawe, zobaczymy, czy coś z tego zostawię, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie, jeżeli jeszcze mnie tam nie śledzicie. Tak, i bierzemy się za to po prostu. Bierzemy się za to, jest przed świętami, Wy to pewnie zobaczycie może już po świętach nawet ten film, bo ja sobie nagrywam na zapas po prostu. Jak wyjeżdżam, to zawsze nagrywam troszeczkę więcej filmów, żeby mieć je na zapas. Także zaczynamy. Nie wiem, czemu się tak podnieciłam i zaczęłam <laughs> mówić w ten sposób. Nieważne. Jedziemy z worem. Na początek z worem. I tutaj mam ukryty płaszcz. Płaszcz, który bardzo mnie zaciekawił. Nie wiem, jak będzie z praktycznością. No jest w nim coś takiego, co mnie, wiecie, wzięło. I on kosztował, zaraz zobaczymy na tej kartelusze, co tutaj mamy. On kosztował 280 minus 130, czyli 150 zł z przeceny. Tak, i tu od razu mamy, widzicie, etykietę zwrotną. To jest fajne, bo to wrzucamy do paczkomatu po prostu, wiecie, i leci. Tak jak ja mam paczkomat pod domem, więc dla mnie to jest bardzo wygodne, jak mi coś nie pasuje, pakuję, wrzucam, heja. Jak już mam etykietę, bo z kolei nie mam drukarki. W sensie mam, ale nie działa. Dobra, muszę to otworzyć. Gdzie tu się otwiera? Bo wiecie, nie chcę tych worów też jakoś niszczyć, bo to są worki, które ja na przykład później wykorzystuję, żeby Wam rzeczy wysyłać. Taki recycling robię, czy opakowania. I tak, no, po prostu. Wow, ale lakier, ale czad, ale on jest cieniutki. O, w sensie, no, Widziałam po tym, co było na modelce, zdjęcie na modelce, że on nie będzie jakoś gruby, ale jest taki nawet bardziej cieniutki niż myślałam. Jest lekko gumowaty, tak, dobrze widzicie. To jest taki jakby winyl. Coś takiego. To jest dwurzędowy płaszcz wiązany w talii z kołnierzem futrzanym i z futrzanymi takimi mufki to się nazywa? No takie wiecie, zakończenie, no to nie są mufki, ale zakończenie rękawów też jest takie futrzane. I on jest wegański z tego, co tutaj widzę, co w tym momencie świadczy o tym po prostu, że jest syntetyczny, plastikowy i tak dalej. No ale wiecie, marketing. Czekajcie, zobaczymy, co tutaj mamy w składzie i zaraz Wam też powiem rozmiar. Tu widzę, jest dodatkowy guzik, nawet dwa. I jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj... Dlaczego teraz nie ma składów na początku? Poliester, poliuretan i... tak, poliester, poliuretan. Poliurester, poliuester. <laughs> Nie wiem, co tam było napisane, dobra, nieważne. No w każdym razie jest syntetyczny, ale podoba mi się to zestawienie właśnie tego futrzanego kołnierza i winylu. Ciekawie to wygląda, bardzo ciekawie. I jeszcze rozmiar, jaki ja mam, M, rozmiar M. Ciekawe, czy będzie dobry, bo niektóre te rzeczy z H&M, jak na przykład ten sweter mam w S-ce, no ale on jest ogromny, przeskalowany, a to nie wydaje się takie jakieś przeskalowane, więc zobaczymy, jak się po prostu będzie układał. Bardzo mi się spodobał ten płaszcz, właśnie przez to dziwne takie, znaczy dziwne, no takie nietypowe zestawienie i te dodatki futerka do winylu. Nie widziałam nigdzie czegoś takiego. On widzę ma kieszenie i właśnie takie ciemne guziczki z przodu. Dobra, słuchajcie, mierzymy. Dlaczego w ogóle mam na sobie co innego? Dlatego, że kręciłam przed chwilą dokrętki też do haulu zakupowego i akurat skończyłam na tym swetrze. <laughs> I po prostu zostałam w nim. Nie, już ściągnęłam ten czerwony, zostałam w tym. To jest Massimo Dutti, wełniany sweter z obecnej kolekcji. Bardzo ciepły, bardzo wygodny. Oj, ale to chyba będzie za małe. W sensie albo takie na styk. Nie, no dobre jest. Wydawało mi się, że będzie za małe. I teraz tak. To wygląda w ten sposób. Muszę Was trochę odsunąć. O tak to wygląda. Jest takiej długości przed kolano i efekt, którego ja się spodziewam, to raczej ma być widoczny. Co mi tu przeszkadza? Hametka. Ma być raczej widoczny przy zapiętym tym futerku, ale zobaczymy. To wygląda tak, jak jest puszczone luźno, to tak trochę, tak se o, powiedzmy w ten sposób. Z boku tak, ale ogólnie jest ciekawa, naprawdę jest ciekawe moim zdaniem to ubranie. A z tyłu tak, czyli taka kurtka winylowa cieńsza. Tutaj się widzę nic nie odpina, nie, czyli to tak ma być. Dobra, to teraz zapnijmy i zobaczmy, co się będzie działo, jak zwiążę pasek w talii. Czy fajnie tą moją prostą sylwetkę wytnie, wytaliuje, czy zrobi się kołeczek? Bo jak się zrobi kołeczek, to odpuszczam od razu. Ciężko się zawiązuje ten pasek winylowy.
I widzę, że tu się wszystko tak skleja ze sobą. W sensie nie jest tak, że jest klejące to ubranie, ale takie, wiecie, nie ślizga się, nie chce się... O, nie chce się robić. Nie chce się robić, wolimy się wozić i te sprawy. I jak to wygląda? Nie. Spodziewałam się chyba czegoś troszkę bardziej... Aha, tu są kieszenie. Troszkę bardziej wciętego. Takiego chociaż kurczę taliuje. Może ten golf mi tu nie siedzi do tego za bardzo i to tak nie wygląda, wiecie, masywnie wygląda u góry, jak o tak go obniżyłam. Co myślicie? Bardzo jestem ciekawa waszej opinii, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że to jest ubranie, które no w taki przeciętny gust nie trafi. <laughs> O, powiedzmy tak. Taki, wiecie, basicowy totalnie. Chociaż może, tylko tutaj coś mi się krzywo układa i teraz nie wiem, czy to jest, wiecie, kwestia tego, co mam pod spodem po prostu, swetra, że gdzieś tam się zwinęło, czy to jest kwestia odszycia tej kurteczki, bo tu się ładnie zaokrągla, a tutaj jest tak jakby bardziej prosto. A może to być też kwestia, wiecie, ułożenia po prostu tego ubrania w tym momencie na mnie. Więc możliwości jest <laughs> bardzo wiele i staram się z całej siły zrobić to tak, żeby było jak najlepiej, wiecie. Potem mówić, no i co ja mam teraz zrobić? Zostawić czy oddać? Ale coś wciąż wydaje mi się, że tu jest dziwnie odszyte. Albo ułożone na mnie. Ech, powiem wam, że już mi się gorąco w tym <laughs> zrobiło. No bo w sumie w domu, w wełnianym swetrze i w czymś takim, no to może się zrobić gorąco. Nie, coś tutaj jest ewidentnie nie halo, nie halo. O, teraz się lepiej ułożyło, dobra. Tylko czy mi się będzie chciało układać za każdym razem ubranie w ten sposób? A poza tym, czy to... Podoba mi się to. O, teraz jak założyłam, patrzcie. Podoba mi się, tylko czy ja jestem z tych osób, które noszą takie płascycki, takie kobiece płastycki. No bo ten fason jest taki bardzo kobiecy. Lubię taliowane rzeczy, ale tu mam wrażenie, że brakuje trochę w moim stylu do tej rzeczy czegoś, w sensie takiej elegancji. Ja nie jestem aż tak elegancka, a to kurczę jest eleganckie. Właśnie przez te dodatki futrzane sprawia takie eleganckie wrażenie. Ja jeszcze tu założyłam do szarych rurek, co było celowym zabiegiem po to po prostu, w sensie zostałam w szarych rurkach, żebyście mogły to zobaczyć, bo jakbym założyła czarne rurki, no to by się tam trochę tak zlewało bez sensu, ale docelowo myślę, że no jednak do czarnych <laughs> bardziej by pasowało zdecydowanie. I powiem tak, podoba mi się to, ale mnie nie zachwyciło. Myślałam, że mnie zachwyci. Jeszcze sobie to na spokojnie pomierzę później po prostu po nagraniu, a wy mi piszcie, czy według was to jest spoko i czy dobrze moja sylwetka w tym wygląda. A teraz pora na pudliszcze i ono jest całe jeszcze obklejone taśmą, bo się chyba bali, że się to rozwali. Pięknie zrymowałam. Czekajcie, wiecie co? Muszę się wyłączyć na chwilę, bo będę trzeszczeć. Okej, dobieram się do środka.
Dobra, i tutaj mamy różne rzeczy już. Odłożę to pudło może. Pierwsza rzecz, którą tutaj w tym worze mam, to jest futrzak. Zaskoczenie, nie? To jest futrzak, który kosztuje chyba 150 zł, już patrzymy. Z imitacji futra beżowy, 149 zł, no 150 bez grosza. W takim jasnym kolorze. I wiecie co, ja się ostatnio zorientowałam, że właśnie nie mam takiego futrzaka totalnie neutralnego, bo chciałam sobie coś ubrać takiego jasnego, neutralnego i nie wiem, wydawało mi się, że miałam coś takiego, a nie mam. A przegrzebałam, wiecie, mam ogarnięte wszystko, więc nigdzie się na pewno mi żaden nie zagubił. I jak zobaczyłam, że są po 150 zł na H&M-ie, to zamówiłam. Zobaczymy. On jest taki chyba za pupę, ja bym wolała, żeby był troszkę dłuższy. Mam go w rozmiarze M, więc też nie wiem, jak będzie z rozmiarówką. I to jest seria Divided, ale widzicie, jest taki przyjemnie neutralny, bardzo jasny, nie jest gruby. Ma kieszenie, nie jest gruby, jest raczej cienkim futrzakiem. Powiedziałabym, że taki jak ten futrzak krótki, trochę ciemniejszy, beżowy, który mam z Sheina, no. Bo tutaj mamy futerko i podszewkę. Nic nie ma pomiędzy. A to futerko jest takie, no, powiedzmy, że cienkie. W sensie jest mięsiste w miarę, o popatrzcie, tutaj widać najlepiej na kołnierzu, ale to jest raczej taki cienki futrzaczek, taki, nie wiem, nawet bluzowy, no nie, może bluzowy nie, ale cienki po prostu. Tak, także tak, to będzie na pewno full syntetyk, więc tutaj nawet składu nie sprawdzam, bo po prostu takie rzeczy są syntetyczne, zarówno jeżeli chodzi o futerko, jak i podszewki. Więc zobaczmy po prostu, jak on wygląda. Jak on jest zapinany jeszcze? Aha, jest zapinany na zatrzaski dwa, na dwa zatrzaski. Tutaj na dole. Także mierzymy. Dobra, zaczynamy z futereczkiem i zobaczymy, co tu będzie. O, rękawki są chyba spoko. Rozmiar czuję, że jest spoko. Ładne jest. <laughs> Ładne jest, w przeciwieństwie do moich włosów <laughs> w tym momencie. Ale ładne jest, takie właśnie neutralne, takie... W sensie ono nie wygląda jakoś wyjątkowo porządnie i mam wrażenie, że coś... Aha, po prostu sweter ma takie rękawy, że się tutaj ciągnie. To nie jest wina futerka, ale fajne, takie neutralne totalnie, bardzo jasne, ale nie całkiem białe. Długość jednak jest dłuższa niż za pupę, w sensie ono jest za pupę, ale i jeszcze dłuższe niż za pupę. Podoba mi się ten futrzak, co sądzicie? Tak wiem, ja mam gigantyczną kolekcję futrzaków. <laughs> Tak, mam. Troszeczkę się zmniejszyła, troszeczkę tam wyautowałam, ale wciąż. Ale kurczę, no takiego nie mam, nie? No to takiego <laughs> nie mam. Nie, ale tak serio. Podoba mi się po prostu, jest fajne. Tylko czy ono jest wystarczająco porządnie uszyte, żeby mnie satysfakcjonować, bo mam wrażenie, że tu się robi taki pink, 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 punk. <laughs> Wiecie, o co chodzi?
W sensie, że ten futrzak jest tak cienki, że tu, gdzie ma szwy po prostu i jest zgięty, podwinięty jakby, to że troszkę się to tak wygina nikczemnie i nie daje to fajnego efektu. Co myślicie? Widać to, czy ja sobie wkręcam? Ja, wiecie, ja się czepiam o takie pierdoły, ale wydaje mi się, że taki dzwonek się robi troszeczkę tutaj, na tym futerku. W sensie, no może nie jest to jakaś rzecz, która jakoś wielce by przeszkadzała, bo okej, żyjemy w ruchu, nie stoimy tak i nie jesteśmy dzwonkiem przez większość życia, tylko jak zakładamy już okrycie wierzchnie, to zazwyczaj po to, żeby się gdzieś poruszać, nie żeby <laughs> siedzieć, nie? Więc może to nie jest aż taki problem. Generalnie podoba mi się. Podoba mi się bardzo kolor, jest bardzo uniwersalny, fajny. Jestem na tak, napiszcie mi, co wy sądzicie i zastanawiam się, czego sobie nie zostawić po prostu. No nie wiem, piszcie wy, co wy sądzicie. Kolejna rzecz, którą mam, o, to jest coś podobnym, ale już mi się kolor nie za bardzo podoba. W sensie tak się wahałam nad tym kolorem już jak zamawiałam, ale stwierdziłam, że zaryzykuję i zobaczymy. To jest zieleń, tylko że to jest zieleń wpadająca w żółte tony, a taka zielona, a nie mogę się wysłowić, taka zieleń żółtawa z żółtymi tonami to tak nie za bardzo jest dla mnie twarzowa. No ale dobra, zobaczymy. I to jest z kolei kurtka, to jest odjechane, bo to jest bardzo podobne jak to czarne, jak ten płaszcz, tylko że to jest krótka kurtka i też mamy tutaj takie futro z długim włosiem, taką lamkę i to samo na rękawach. Takie dziwne po prostu. Stwierdziłam, że to zamówię, bo to jest takie crazy trochę. Tutaj też mam rozmiar M i znowu <laughs> jest opisane jako wegańskie, więc taka kurteczka, taka lekko crazy. Widzę, że mamy tutaj kryte zatrzaski. Rozepnę ją w ogóle, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i tutaj mamy po prostu cieniutki, to jest nawet może cieńsze niż tamto pierwsze. Cieniutki ten materiał lakierowany i podszewkę. No wszystko to, co wyciągnęłam na razie, te okrycia wierzchnie są po prostu cieniuteńkie. Także coś takiego. Zobaczmy, jak to wygląda. Nie chcę się tutaj rozgadywać za bardzo, no bo ciężko cokolwiek powiedzieć, bo ja sama dobrze nie widzę, jak to wygląda tak naprawdę. Więc przymierzmy i się okaże, czy zapałam miłością, czy nie. Widzicie? To jest taka zieleń, która do mojej karnacji po prostu chyba nie za bardzo się zgrywa. Ale może zobaczymy. No to teraz babciu odlot. <laughs> Zobaczymy, o co chodzi z tym. Teraz was trochę przysunę. No to jest Doda. <laughs> Wczesna Doda albo mandaryna, albo Christina Aguilera, generalnie lata 2K i to w takim wydaniu kitschy. Nie, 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 nie. W sensie to można na pewno fajnie zostawić, ale ja się nie odnajduję w tym. Bardziej mi się podobało to futerko poprzednie, bo miało po prostu takie, wiecie, misia gładkiego, a tutaj przez to, że to jest takie fruwające, to już jest takie trochę bardziej kitschy po prostu dla mnie. Sama kurteczka jest spoko, ale to nie mój vibe. I też nie mój kolor. Nie, nie czuję się dobrze w tym kolorze, zdecydowanie. Czuję się tak zgniło, <laughs> bo to jest taka zgniła zieleń, ale tak się czuję, także jej! <laughs> Idziemy na disco, tak to wygląda dla mnie. Tak sobie pomyślałam, że zestawię to właśnie z czymś jaśniejszym, bo z czernią no to to jest takie zestawienie oczywiste, taki będzie akcent mocny, ale jakoś nie widzę tego do końca. Co sądzicie? Śmieszne to jest, nie? To jest takie trochę odpalone. <laughs> Tak się czuję właśnie jak jakaś Grażyna, przepraszam, Grażyny wszystkie, Karyna dyskotekowa z 2000 roku. Do tego powinna mieć jeszcze materiałowe dzwony, takie jak też teraz są modne i najlepiej jakieś bluzeczkę z kółeczkiem, z wycięciami i tak dalej. Powieki jasne, jasne usta, które teraz wracają, takie jasne usta, Jesus. Ja to widzę i po prostu słabo mi się robi. Także tak, nie no, to zdecydowanie sobie odpuszczam. Kolejna rzecz to jest koszula. Zielona satynowa koszula. Pamiętacie tą z Zary? Powiem tak, że zastanawiałam się nad nią i nawet miałam drugie podejście, bo za pierwszym jej nie wzięłam. Miałam drugie podejście i podeszłam do tych koszul w Zarze i zobaczyłam, że one wszystkie są jakieś takie dziwnie poplamione później. Któregoś tam kolejnego dnia. Więc stwierdziłam, że nie wiem, co to jest, ale jeżeli tak łatwo robią się na tym plamy, to ja tego nie chcę po prostu. A zobaczyłam, że na H&M-ie, jaka zieleń, patrzcie tu, że jaka błyszcząca satyna, że na H&M-ie właśnie są tego typu koszule, tylko że w takiej zieleni i w takim wykończeniu, no ono jest takie bardziej satynowe, w sensie bardziej błyszczące i ta zieleń jest, tu już jest bardziej moja zieleń, ona się wydaje w kamerze troszkę chłodniejsza niż jest w realu. Tutaj mam rozmiar M i widzę, że tu jest 51% recycled polyester, czyli polyester z recyklingu w 51%, a zobaczymy, co jest w 49 pozostałych. Aha, to jest po prostu 100% poliester, tylko że z tego <laughs> część jest recyklingowana, a część nie. Czemu nie całość? Czemu nie całość? Czemu tylko tyle? Czy to znowu tak marketingowo dla mnie trochę wygląda? No bo po co łączyć recyklingowany z nierecyklingowanym? No nie wiem, może znacie odpowiedź na to pytanie. Jak można dać od razu nierecyklingowany, nie? <laughs> No. Także to jest taka przeskalowana, wydaje mi się, większa koszula właśnie w zielonym kolorze. W tym momencie mam blisko lampę i ona naprawdę tak się błyszczy okrutnie. Ale kolor jest piękny, to trzeba przyznać. Bardzo ładny. I to jest zdecydowanie grubsza koszula niż tamta z Zary, bo tamta była aż prześwitująca momentami, miałam wrażenie. A tu jest taka, że widzicie, spód jest matowy, ten wierzch jest właśnie błyszczący, ale jest taka bardziej, nie wiem, mięsista po prostu. To jest moje ulubione słowo ostatnio.
Tak, także taka koszula. Zobaczmy, jak wygląda w jakimś takim prostym zestawieniu do jeansów. Dobra, teraz ta koszula. I wiecie co? Nie podoba mi się ta koszula. Po prostu. Nie podoba mi się, bo jest tak strasznie błyszcząca. Czuję się jak bombka choinkowa i jakoś ta zieleń jest taka ciężka, taka... Coś jest z nią nie ten teges. Ona jest też duża i taka ma być przeskalowana, ale mam wrażenie, że jednak to jest za dużo dla mnie, po prostu. Jakoś nie siedzi mi, sama zieleń mi się podoba, odcień zieleni, ale nie w wydaniu tej koszuli. No nie wiem, jest w niej coś takiego, co mnie drażni i nie chodziłabym w niej po prostu. Spróbuję podwinąć rękawy jeszcze, żeby takiej lekkości troszkę jej dodać, ale nie wiem, no jest też zaprasowana, więc wiadomo, tutaj troszkę to jest wszystko pomięte, ale nie, fasonowo tamta jednak dużo bardziej z Zary mi się podobała. Ona chyba też jest trochę za duża jednak, bo jak daję ręce tak, to dosyć dużo tutaj się zbiera, tak jakby z pleców na ręce tak się nakłada dziwnie, więc nie, ta koszula mi się nie podoba. Kurczę, a tak szczerze, jak robiłam zamówienie, to myślałam, że to będzie najfajniejsza rzecz, ale no, jak widać, to niekoniecznie po prostu. Także tak, a Wam może się podoba, napiszcie mi, ciekawa jestem. Następna rzecz, którą mam, to jest czerwona sukienka. Już ją otwieram i zaraz Wam pokazuję. Czerwona sukienka o bardzo prostym fasonie, ale brzydko odszyte coś tutaj jest. To jest z zewnątrz, o nie, fujka. No takie coś to ja się nie zgadzam. Popatrzcie. Widzicie tu, jak to jest paskudnie odszyte w jednym miejscu? Nie, no to to od razu na pewno będzie leciało do zwrotu. Zresztą materiał, jak dotykam, też do przyjemnych w sumie jakoś nie należy. I tutaj mamy 100% poliestru z recyklingu. No, także tutaj już składowo mamy stówę. I to jest sukienka właśnie o prostym fasonie z rozszerzonymi rękawami i taka krótsza. Mamy z tyłu zapinanie na guziczek i mam ją również w rozmiarze M. Ale jak tak na nią patrzę, to ona nawet jest też prześwitująca, kurczę. Tak, do kamery pewnie tego nie widać. Zresztą popatrzcie, to jest czerwień i to jest czerwień. Ta jest ładniejsza, nie? Zdecydowanie. To też H&M, no ale widzicie, H&M H&M-owi nierówny. Tak, także na pierwszy rzut ta sukienka już mi nie siedzi. Już mi nie siedzi. Raz, że dobra, no skład ok, ale ja po prostu nie za bardzo patrzę na składy. Ja wchodzę tylko na przykład oglądać kolekcję, a jak chcę jakieś interesujące składy, to wchodzę sobie na dział premium na H&M i tyle. I tam wiem, że raczej powinno być ok. No nie wiem, trochę mnie zniesmaczył ten dół. I tu jest w ogóle jakaś brud albo... Tak, ktoś to jeszcze pociapał. Może ktoś próbował te nitki jakoś naprawić, nie wiem, zamówił i stwierdził, że naprawi długopisem <laughs> albo czymś. I jest jeszcze pociapane, także no to raczej na stówę idzie do zwrotu, ale zmierzmy. Okej, i ta sukienka to jest sukienka w typie, nawet nie ma o czym gadać. No, Okej, ciekawy fason, na pewno. I ja lubię luźne sukienki i wygląda spoko, tylko że tak, nie do końca sylwetkowo mi się podoba. Najmniej podoba mi się ten dekolt. To jest jeden z najbrzydszych dla mnie typów dekoltów. Jakoś nie zwróciłam uwagi na stronie, wiecie? Mógłby być albo troszkę większy, albo trójkątny, albo mniejszy, bardziej szpiczasty i tak dalej. A taki dekolt, no niestety do mojego dekoltu tutaj nie pasuje, bo nie mam drobnego dekoltu, nie wystają mi kostki i tak dalej i to wygląda wszystko tak masywnie. No i właśnie, i całość wygląda tak masywnie. Gdyby ten dekolt był troszkę inny, to by mi to tak jakby cała sukienka wyglądałaby inaczej. W ogóle mam ciemną bieliznę i widzicie ją? Widać ją, centralnie ją widać tutaj, majtki czarne widać. Także ona jest też prześwitująca, ta sukienka. Rękawy, lubię takie rękawy, ale raczej przy rzeczach, które na przykład jak jest to bluzka z takimi rękawami i do tego mam coś ciaśniejszego na dole, bo całościowo jak mamy taką rzecz jak ta, taką sukienkę, no to jednak to wszystko tak obciąża bardzo sylwetkę, także ja tą sukienkę sobie daruję. Nie uważam, żeby to była jakaś jakość, nie podoba mi się jakość, sylwetkowo też mi się nie podoba po prostu, także ja jestem na nie. Piszcie, co wy sądzicie. I ostatnia rzecz, którą mam, to jest też okrycie wierzchnie. Czekajcie, otworzymy. O, podoba mi się to. Mnie się to podoba. To jest okrycie wierzchnie w taki wzór, który jest bardzo teraz modny na spodniach. To jest ten sam futrzak, co ten jasno-beżowy, tylko właśnie w taki wzór, taki crazy, brązowe, op-artowe, dziwne zawijasy. Widzicie to, nie? I tak stwierdziłam, on był z jakiejś przeceny i kosztował chyba połowę taniej, czy coś w tym stylu. Tak, kosztował 80 zł i stwierdziłam, że jego też wezmę po prostu, żeby zobaczyć. Tu też mam rozmiar M, taki jest. Taki sam praktycznie, tylko właśnie w takich kolorkach. Podobają mi się bardzo kolory. Podoba mi się to zestawienie brązu. To jest jak takie lody zap czekoladowo-śmietankowe. Z tyłu jak to wygląda? Jak się te wzory kształtują? Tak. Powiem tak, jest w nim coś ciekawego. Coś jest takiego, co mi się podoba. Jest troszeczkę taki inny, trochę odpalony, więc zobaczymy. W sensie, wiecie, ja mam tak, że już Wam to mówiłam wielokrotnie, staram się zostawiać maks dwie rzeczy z jakiegoś mierzymy, więc jak na razie, Wy już widziałyście poprzednie rzeczy, wiecie, co się wydarzyło, ja jeszcze nie wiem i powiem szczerze, że może być dzisiaj trudny wybór, bo tak jak wyciągam, to fajne są te <laughs> rzeczy. No, ale to jest właśnie ostatnie, także zakładam i patrzymy, jak to wygląda. Dobra, to zobaczmy teraz tego futrzaczka jeszcze, jak on się będzie prezentował.
No jest ciekawy. No nie mówcie, że nie jest ciekawy. Jest ciekawy. A jak jest z odszyciem? No tu też się bombkuje na dole. Troszkę. Wiecie co? Jeszcze sobie przemierzę tego pierwszego, którego Wam pokazywałam, ale wydaje mi się, że chyba nie zostawię go. A ten... Nie, ten nie. Ten jest tak jakby za bardzo trochę przypomina mi może ten z zebry, który mam i panterki. Mam takie odjechane i są fajniejsze po prostu, więc ten też sobie, myślę, daruję. No, ciekawy jest, ale mam ciekawsze po prostu. Na pewno jest ciekawy i cena też jest niegłupia, bo to jest 80 tam czy 80 parę złotych, więc jak chcecie uderzać w ten trendowy wzór i właśnie w takiego futrzaczka, takiego innego troszeczkę, to może warto, ale ja chyba jednak nie. Tak myślę. Ja mam takie, wiecie, że chciałabym, żeby coś było takie naprawdę super, żeby sobie zostawić. Chciałabym, żeby <laughs> tak było, ale z drugiej strony też mam, że tak powiem, garderobę pełną, więc nie mogę też tak szaleć za bardzo. W sensie, no nie chcę po prostu. Nie tyle, że nie mogę, co nie chcę. Także ten futrzaczek będzie wracał do sklepu. A z tym pierwszym to muszę się po prostu zastanowić, co zrobić. Czy zaaprobować to, jaki jest, czy sobie odpuścić. Jeszcze pomyślę po prostu. Także to było wszystko. Ciekawa jestem, co sądzicie. Te rzeczy były niegłupie według mnie i okej. No może pomijając tą kurtkę a la Jola Rutowicz, tą zieloną, <laughs> krótką i mandaryna i tak dalej, Doda wczesna. To były niegłupie. No i ta sukienka jeszcze, no wiadomo, jakoś tutaj przesądziła. Podobały mi się, ale znowu nie były takie, żeby, wiecie, mnie jakoś zachwyciły, więc tak, jeszcze oglądam się w tym futrzaku, więc myślę, że chyba wszystko zwrócę. Tak mi się wydaje. No, tak mi się wydaje. Co sądzicie? Zostawić coś z tego, czy nie zostawiać? Możecie mi napisać. Mam nadzieję, że anyway, spędziłyście fajnie ze mną czas. Jeżeli tak, zostawiajcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!